Być może jeszcze nie ma tak mocno zaplakatowanych ulic, ale już niebawem pewnie będą wisieć wszędzie, wszędzie billboardy, będą, będą różnego rodzaju grafiki zachęcające, aby zagłosować, oddać swój głos na daną twarz, której być może nawet nie znamy.
Tu może się wtrącę, bo już wczoraj widziałem chyba pierwsze plakaty niejakiego Dworczyka, o którym to pamiętacie Państwo z tych słynnych maili Dworczyka z lipca dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy to on się chwalił Mateuszowi Morawieckiemu, jak to krótko i dobrze, znaczy krótko w sensie krótko trzyma Roberta Winnickiego, wtedy ówczesnego prezesa partii Ruch Narodowy, tak, partii politycznej Ruch Narodowy, i że tam się świetnie współpracuje, to ten, że Dworczyk jest tutaj w okręgu opolsko-dolnośląskim na miejscu trzecim listy PiSu do Europarlamentu.
Ruchu Narodowego. I tak zastanawiamy się, drodzy Państwo, bo wiele osób gdzieś daje się namówić do kandydowania, tak? Tylko z większych, z dalszych jakichś pozycji tych list wyborczych, tych komitetów wyborczych trochę będzie. Będą te najbardziej znane, no ale również pojawiają się komitety, które środowisk, które tak naprawdę może istnieją wiele lat, ale nie miały możliwości jakoś wypłynąć na szerokie wody. I dużo ludzi angażuje się w to. Tak naprawdę nie znając realiów, w jaki sposób funkcjonuje ten system, ma jakąś nadzieję, że kandydując zostanie wybranym do Europarlamentu, a dzięki temu będzie miał wpływ na to, w jaki sposób jest kreowana polityka europejska, a poprzez to również polityka tutaj nasza krajowa.
No a to jednak okazuje się, no, w kontekście nawet tych maili z lipca dwa tysiące dwudziestego roku, że jak by się zagłosowało na jakąś konfederację, której członkiem czy współzałożycielem jest Ruch Narodowy, no to tak jakby głosować chyba na Dworczyka, bo Robert Winnicki i Dworczyk ze sobą bardzo blisko współpracowali w tamtych czasach, więc Może za jakieś parę lat znowu jakieś maile Dworczyka wypłyną i się okazuje, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jest podobnie. Tylko że już może to będzie Bosak, Mencel albo inni tego typu działacze, o których jeszcze nie wiemy, jak tam ta bliska współpraca wygląda.
Według nas, drodzy Państwo, tak naprawdę <clears throat> zamiast kanalizować się właśnie i fascynować się takimi wyborami, które, na które nie mamy wpływu, bo akurat nie mamy, tu akurat za chwilę też o tym powiemy, jak to w ogóle funkcjonuje, ordynacja wyborcza, żebyście mieli Państwo jakąś poglądową wiedzę. Ale wracając, uważamy, że bardziej lepiej się skoncentrować na tym, aby w jakiś sposób skonsolidować właśnie te wszystkie małe środowiska. Oczywiście nie od prawa do lewa, tylko środowiska, które no, generalnie mają jakiś spójny ten światopogląd, wspólne jakieś poglądy na otaczający świat, ale również jakąś, przynajmniej jakiś zarys wspólnej wizji tego, w jakim, w jakim kształcie w ogóle powinna wyglądać w przyszłości nasza ojczyzna, w jaki sposób powinna funkcjonować na arenie międzynarodowej. I dopiero wówczas, kiedy zbudu-, można, kiedy zbudujemy właśnie, żeby się udało zbudować właśnie jakąś platformę do współpracy tych środowisk, to tak naprawdę wówczas można myśleć o tym, aby już wejść na wyższy poziom i realizować już tą politykę właśnie poprzez wybory do takich instytucji jak Europarlament.
To jest oczywiście podstawa, bo w każdej działalności, no nieważne czy to byłoby, nie wiem, przeładunek węgla, czy jakieś inne formy działalności, no to jest potrzebna jakaś taka podstawowa umiejętność. No, trzeba umieć trzymać tą łopatę na przykład przy przeładunku węgla, czy przy jakiejś innej pracy trzeba jakimś innym narzędziem się umiejętnie posłużyć.
Nawet rowy trzeba umieć kopać.
Rowy, o tak, żeby spadki zapewnić, żeby woda płynęła we właściwym kierunku, czyli do rzeki, a nie stała i <laughs> podmakały pola. Więc to tak, to jest, to jest pewna umiejętność. I tak samo w działalności społeczno-politycznej dla mnie niezrozumiałe jest, kiedy środowiska, zwłaszcza te, które uważają się za narodowe, ja już nie mówię, że katolicko-narodowe, ale przynajmniej te, które uważają się za narodowe, startują z roku na rok, z wyborów na wybory, tak jak teraz mamy trzy kampanie wyborcze w pół roku i oni coraz wystawiają listy. No przecież chyba wiedzą, że nie mają szans, a jednocześnie trudno im przytłumaczyć, iż trzeba po prostu te siły połączyć, bo są zbyt rozproszone i jest ich zbyt mało, żeby tak to wszystko wyglądało, jak wygląda. A Dlatego, ponieważ nigdzie nie słyszałem przez wszystkie te lata, jak wygląda ten podział mandatów pomiędzy komitety wyborcze, bo żaden komitet wyborczy tego nie wytłumaczy, jak swego czasu próbowałem wyegzekwować tę wiedzę od pełnomocnika wyborczego Komitetu Wyborczego Konfederacja w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to mi nie był w stanie wytłumaczyć, jak działa system podziału mandatów do Europarlamentu. Więc ja postaram się, ponieważ to trochę brzmi skomplikowanie, ale myślę, że w sposób taki, który będzie dla Państwa zrozumiały, wytłumaczyć. A zatem w wyborach do Europarlamentu jest tak, że mamy coś na wzór jakby wspólnej listy krajowej, czyli wybory do Europarlamentu wyglądają mniej więcej, gdy idzie o podział mandatu, jak wybory do jednego z okręgów czterdziestu jeden wyborczych do Sejmu. Mianowicie dokonuje się podziału pomiędzy te komitety mandatów, a mamy ich tylko pięćdziesiąt trzy w skali całego kraju, dokonuje się podziału mandatów pomiędzy te komitety, które w skali kraju łączne ważnych głosów otrzymały co najmniej pięć procent oddanych ważnych głosów. Więc to jest pierwszy próg, który trzeba pokonać i przez który to próg oczywiście przewracają się wszystkie te małe środowiska zarówno w wyborach do Sejmu Polskiego, zarówno w wyborach do gmin powyżej dwudziestu tysięcy mieszkańców i w wyborach do rad powiatów oraz sejmików województw. Ten sam próg obowiązuje pięcioprocentowy także do wyborach do Europarlamentu, więc już nieracjonalność, nieracjonalność takich działań w tym momencie wychodzi. Ale potem jest druga rzecz. Państwo polskie jest podzielone na trzynaście okręgów wyborczych do Europarlamentu. Już to kiedyś raz wymieniałem. Nie są to całe województwa, tylko najczęściej są to, w niektórych przypadkach są to rzeczywiście całe województwa, w niektórych łączone województwa, a w jednym przypadku to jest podzielone województwo, czyli województwo mazowieckie, które obejmuje miasto Warszawa i dziewięć powiatów jako jeden okręg wyborczy i pozostały teren województwa mazowieckiego jako drugi okręg wyborczy. Te podziały mają istotne znaczenie, bądź łączenia mają istotne znaczenie właśnie później, gdy idzie o przydział mandatu na poszczególne województwa, albowiem pierwotny podział mandatów pomiędzy komitety wyborcze nie dokonuje się w województwach. Dokonuje się w skali ogólnokrajowej, bo te pięćdziesiąt trzy mandaty trzeba jakoś rozdzielić pomiędzy te komitety, które uzyskały przynajmniej pięć, przekroczyły przynajmniej pięcioprocentowy próg wyborczy, gdy idzie o liczbę ważnie oddanych głosów w wyborach do Europarlamentu. I te mandaty dokonuje się, podział tych mandatów pomiędzy wszystkie te komitety dokonuje się w taki sam sposób, jak tak już wcześniej powiedziałem, w okręgach wyborczych do Sejmu, czyli liczba ważnie oddanych głosów przez te komitety dzieli się kolejno przez e, liczby jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i ilorazy uzyskane z tych, z tego działania, czyli z tego dzielenia, Szereguje się od największego do najmniejszego, czyli od pozycji tam jeden do pozycji pięćdziesiąt trzy. I w ten sposób te ilorazy poszczególnych komitetów, które osiągnęły, osiągnęły pięcioprocentowy próg wyborczy, są przypisywane jako mandaty do komitetu wyborczego. No i jesteśmy na takim pułapie w tej chwili, że pięćdziesiąt trzy mandaty zostały rozdzielone pomiędzy, powiedzmy sobie, PiS, Platformę, Trzecią Drogę, którą nazywam ślepą uliczką, jakiś tam komitet S L D, no i załóżmy, że konfabulację. I teraz te mandaty, które zostały centralnie w kraju rozdzielone pomiędzy te ugrupowania, trzeba podzielić na okręgi wyborcze, albowiem, jak powiedziałem, mamy trzynaście okręgów wyborczych, w których to właśnie startują wszyscy ci kandydaci. I jak tu się tego, jak tu się ten podział dokonuje? Ano w taki sposób, że przydzielone ogólnokrajowo mandaty mnoży się przez liczbę głosów uzyskanych przez dany komitet wyborczy w okręgu wyborczym i dzieli się przez sumę głosów uzyskanych przez ten komitet wyborczy w skali całego kraju. Znowu nam pozostają, powstają takie y, właśnie wyniki. I w wyniku takich, takiego działania, czyli najpierw pomnożenia liczby mandatów uzyskanych w skali kraju przez dany komitet wyborczy, przez liczbę głosów uzyskanych przez ten sam komitet wyborczy w danym okręgu wyborczym, w jednym z trzynastu okręgów wyborczych, podzielony przez sumę głosów uzyskanych w skali całego kraju przez ten komitet wyborczy, daje nam jakieś liczby, czyli na przykład dwa przecinek coś, jeden przecinek coś. To dwa czy jeden przecinek coś przed przecinkiem stanowi, po uszeregowaniu, stanowi liczbę mandatów przydzielonych do danego okręgu wyborczego w danym y, okręgu, w, w danym komitecie y, wyborczym. I znowu patrzymy, y, ile tego jest. No jeżeli taka, powiedzmy sobie, nie wiem, Konfederacja jest w stanie zyskać może dwa, może trzy mandaty, jeżeli zrobi pięcioprocentowy próg wyborczy, no to widzimy, że te trzy mandaty są do podziału między trzynaście okręgów wyborczych. To znaczy, że kandydujący z Konfederacji do Europarlamentu mają szansę dostać mandaty tylko trzy. A co to oznacza wśród trzynastu? To znaczy, że tych pozostałych dziesięciu, czy właściwie wszyscy kandydaci na pozostałych dziesięciu listach pracują na kogoś. No i teraz powstaje podstawowe pytanie, na kogo? No pracują na te okręgi wyborcze, gdzie oddaje się najwięcej głosów. A te okręgi wyborcze, gdzie oddaje się najwięcej głosów, to są po prostu te okręgi największe. No i wchodzimy w ten cały, że tak powiem, leninowski system działania e, tych mainstreamowych partii politycznych, do których niestety też trzeba zaliczyć e, także Konfederację.
gdzie oni to, myślę, wiedzą i w tych największych okręgach wyborczych wystawiają tych swoich najbliższych popleczników partyjnych, a w tych okręgach mniejszych wyborczych wystawia się takich, którzy mają tylko przynosić głosy, bo wiadomo, że Konfederacja nie jest w stanie wziąć mandatów w dziesięciu czy, czy mniej więcej dziesięciu okręgach wyborczych, czyli te dziesięć okręgów pracuje na te trzy, ażeby ci najbliżsi, najbliżsi współpracownicy zarządu Konfederacji Rzeczypospolitej Polskiej mogli dostać te właśnie unijne apanarze, na których im tak bardzo zależy, bo przecież, jak już wcześniej mówiliśmy, nie na Polsce. A zatem ci wszyscy, którzy będą pracować w pozostałych okręgach wyborczych, nie pracują na swoje szanse, bo po prostu tej szansy nie mają. To również dotyczy tych większych komitetów wyborczych, no bo załóżmy sobie nawet, że taki PiS czy taka Platforma podzieli pomiędzy siebie, nie wiem, trzydzieści mandatów. No to te trzydzieści mandatów podzielone pomiędzy te, te dwa ugrupowania to jest nie więcej jak po piętnaście średnio rzecz biorąc arytmetycznie na jedną partię. A jeżeli weźmiemy pod uwagę, że są okręgi wyborcze małe, gdy idzie o liczbę wyborców i frekwencję wyborczą, to w tych okręgach nawet PiS i Platforma może w niektórych przypadkach nie wziąć mandatów i znowu pracują na tę najbliższą Leninowi wierchuszkę partyjną, tu mówię Leninowi, czyli szefowi tej partii leninowskiej okrągłostołowej.
Nie tylko.
I nie tylko, no bo Konfederacja nie jest okrągłostołowa, a jednak te same metody organizacji partii politycznej są skopiowane z Lenina. Więc to właśnie ta walka wewnątrz tych ugrupowań toczy się, gdy idzie o wybory do Europarlamentu, żeby dostać miejsce, pierwsze oczywiście, w dużym okręgu wyborczym. A duże okręgi wyborcze to jest wiadomo, Warszawa plus te powiaty dookoła dziewięć, Śląsk, bo całe województwo jest jednym okręgiem wyborczym, województwo małopolsko-świętokrzyskie, bo to jest połączony okręg wyborczy. To są te największe w kraju okręgi wyborcze. No i jeszcze trzeba tutaj dodać, że połączone województwa dolnośląskie i opolskie, bo tutaj też jest, to chyba będzie czwarty co do wielkości, gdy idzie o liczbę wyborców, okręg w kraju. I tu jest szansa dla tych najmniejszych, żeby powalczyć o jakiś mandat, to przynajmniej cień, cień szansy, a dla tych największych to jest pewność, że te mandaty wezmą. W pozostałych okręgach jest im mniej ludzi, im mniej wyborców, tym gorzej. No, najsłabsze okręgi to jest właśnie podkarpacki okręg i lubelski, bo tam myślę, że około dwóch milionów mieszkańców, no i kujawsko-pomorski trochę więcej, ponad dwa miliony mieszkańców. To są te najsłabsze okręgi wyborcze.
I tutaj, drodzy Państwo, zachęcam do tego, abyście sobie zadali takie pytanie retoryczne, jeżeli interesujecie się polityką. Kto właśnie w tych okręgach, tych, których jest szansa zdobyć mandat właśnie do Europarlamentu, kto jest właśnie liderem tych list? No akurat my tu bardziej kierujemy chyba swój przekaz może mniej do zwolenników partii tych mainstreamowych, pookrągłostołowych, ale bardziej do teoretycznie świadomych wyborców, którzy chcieliby właśnie zabiegają o zmianę tego systemu, w jakim żyjemy w naszym kraju. Kto jest chociażby tutaj w, rama, w, ramie, w ramach partii Konfederacja, kto jest właśnie wystawiany właśnie w tych, w tych okręgach wyborczych, gdzie ma realne szanse zdobyć ten mandat. Ja tu jeszcze tak bym chciał dodać od siebie do tego, co Stanisław mówił, bo wydaje mi się, że to też jest ważna rzecz i to już w kontekście nie tylko wyborów europarlamentarnych, ale nawet parlamentarnych bądź innych. Kiedy wybieramy właśnie, udajemy się właśnie do lokali wyborczych, mamy listę, całą listę różnych kandydatów i teraz często właśnie jest tak, że wiadomo, że całe środowisko polityczne nie jest kryształowo czyste, a powinno, jeżeli właśnie tutaj kreuje się na jakąś, na jakieś ideowe środowisko, ale na tą chwilę nie widać takiego. I teraz jest taki chwyt właśnie marketingowy, że często, często na listę gdzieś umieszcza się osobę faktycznie, do której nie można nic zarzucić, jest osobą taka, taką, która w jakiś sposób przyciąga tą publiczność wyborczą pod kątem swojego nazwiska, swojego wcześniejszego dorobku, chociażby nawet lokalnie działając, i to, to nazwisko przyciąga. Część ludzi gdzieś oddaje właśnie świadomie głos na tą osobę, a tak w rzeczywistości większość jednak mimo wszystko tego elektoratu głosuje w wyborach nie na zasadzie wyboru świadomego, tylko na zasadzie antyczemuś, tak? Czyli najpierw antyPisowi, antyplatformie, anty komuś tam jeszcze i ci ludzie antysystemowi i zazwyczaj ci ludzie się nie interesują w większości, kto jest na tych listach i po prostu oddają tą, ten głos swój na pierwszy numer, który jest na, na samej górze tej listy, czyli na jedynce.
Antysystemowi.
I teraz ci ludzie, którzy faktycznie gdzieś świadomie głosują, wiedzą, że na miejscu tam, nie wiem, piątym, szóstym czy którymś innym jest wartościowa osoba, no, oddając ten głos, tak naprawdę nie oddajemy tego głosu na tą osobę, bo te głosy przechodzą tak naprawdę, wspierają tą osobę, tego oszusta często, nie, nie, nie mówię teraz po nazwiskach, ale generalnie często właśnie to są ludzie, e, którzy wielokrotnie gdzieś tam zmieniają te swoje barwy polityczne. E, już od osiemdziesiątego dziewiątego roku mogliśmy, jeżeli tak prześledzimy te kariery właśnie tych ludzi, już zaczynali właśnie w systemie e, jeszcze P R L-owskim, gdzie wówczas ta kariera polityczna się zaczynała, później były różnego rodzaju ugrupowania od Solidarności, później jak się ta Solidarność dzieliła, też raz Platforma, raz, raz PiS. Teraz się znajdują ci ludzie również i w Konfederacji, jeżeli tak przejrzymy właśnie te biografie tych osób. No i zazwyczaj właśnie ci ludzie, którzy w sposób koniunkturalny podchodzą do polityki, to właśnie oni są wybierani przez większą rzeszę tych wyborców mniej, bardziej świadomych, a najczęściej tych nieświadomych.
Tak, już o tym mówiliśmy, zwłaszcza w kontekście drugiej tury wyborów wójtów, burmistrzów i prezydentów, że bardzo często, i to powiedzmy sobie, zwłaszcza w tych dużych miastach, konkurencja czy reklama, a może bardziej antyreklama pomiędzy tymi kandydatami to była o miarę draństwa. Nie o to, który jest bardziej uczciwy, który, jak Piotr powiedział, jest kryształowy, a który mniej kryształowy, tylko który mniej nakradł, prawda? <laughs> Albo który bardziej się podzielił, nawet jak nakradł, ale się bardziej podzielił niż ten drugi. Więc to tak nie powinno działać i teraz zwróćcie Państwo też uwagę, tak jak już też Piotr wskazywał, kogo mamy na jedynkach w tych dużych okręgach, o których wcześniej mówiłem, biorących. Czy to są ludzie z Ruchu Narodowego na przykład, czy to są ludzie ze środowiska tak, czy może to są jacyś, którzy się pojawili po wyborach piętnastego października na tych listach Konfederacji, zostali posłami.
Nowa nadzieja.
Nie ci, którzy pracowali na tę Konfederację w ramach Korony Brauna, w ramach Nowej Nadziei czy Korwina, czy w ramach Ruchu Narodowego, mówię o partii politycznej, a ci nie znaleźli się, znaleźli się jacyś nowi ludzie, a teraz ci nowi ludzie znowu są na jedynkach do Europarlamentu. I pytanie, co jest dla nich najważniejsze?
Pieniądze.
Otóż to właśnie.
Pieniądze i apanarze. Tak więc dziękujemy za uwagę i ponownie zachęcamy do refleksji, do tego, aby logicznie podchodzić do spraw, które otaczają nas, analizować to w sposób racjonalny. Dziękujemy.
Dziękujemy, zapraszamy do współpracy.